Hej wszystkim, z tej strony Ciastkowy. Po długiej przerwie wracam z powrotem do nagrywania w miarę regularnych odcinków z DayZ. Nie było mnie w Polsce i dlatego tak długa przerwa. Wcześniej oczywiście studia, egzaminy, zaliczenia i tego typu rzeczy, dlatego tych odcinków było dużo mniej i pojawiały się dużo rzadziej. Ale teraz wracamy razem z Włodarem, bo z nim akurat będę grał najczęściej. Gdzieś tam na pewno momentami ktoś do nas inny jeszcze dołączy, nie wiem, Drawecki, czy może jeszcze jakieś inne osoby. Ale tak, ale wracamy do nagrywania częstszego. Mam już trochę materiału gotowego, więc myślę, że około 3 odcinków z tego powstanie. Postaram się je Wam pokazać w tym tygodniu, wszystkie 3. I oczywiście nagrywać kolejne materiały, kolejne odcinki. Więc myślę, że powinno być ok. Jeżeli chodzi o jakieś inne tytuły, myślę, że gdzieś tam pojawi się H1Z1 w międzyczasie. Dosyć dawno nie grałem. I zobaczymy, co z resztą. Jeżeli chcielibyście poglądać jeszcze coś innego w moim wykonaniu, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ale myślę, że wrócimy spokojnie do DayZ, ponieważ kilka ostatnich patchy bardzo poprawiło całą grę, więc znowu mam ochotę ponagrywać, pograć, bo wcześniej było z tym bardzo różnie. Tak więc zapraszam Was na kolejny odcinek i myślę, że będzie tak samo fajnie, jak było do tej pory, a może nawet lepiej. Pozdrawiam. A nie, teraz to ja mam pełne kolory, czekaj. Dobra, poleci tutaj do źródła wody. Ja bym z chęcią jakąś butelkę znalazł.
Mhm.
Nie pogardziłbym butelką. O, teraz to ja widzę świat w pełnych kolorach.
Telkom.
Ten świat jest taki piękny.
Jezus Maria, opłacało się namęczyć zombie.
Widzę.
Jebnego. W sensie siekierą.
Dobra.
Chodź tu, cwelu.
Bum. Bum. Bum.
O ty kurwa. Przeniknął przeze mnie.
Bum.
A, dostałem.
Widzę. Widzę, obserwuję to. Ładnie. Ładnie.
Muszę mieć pewność.
A, tu gdzieś źródło wody już jest.
Cwele lubią stawiać w filmach.
<laughs>
Dobra. Ty!
Tak?
On się ześlizgnął.
A one lubią sobie w ten sposób się pobawić. Dobra.
Sanki, kurwa.
Gdzieś źródło wody było.
Tu może być jakiś...
O, jest.
A, tutaj jest, no. Kanistr! A nie, to jest ten. Słupek jakiś.
Use the pump, use the pump, use the pump. Mc, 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 use the pump. Oj, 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 ale żem się opił. Oj, oj, oj.
Przesadziłeś?
<laughs> W odpowiednim momencie skończyłem.
No, nie chcę pić. Buguje się to.
Czekaj. Jeszcze kapsnę sobie ryżu. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
A ja w ostatnim tygodniu 3 razy zwymiotowałem tutaj, nie?
Kontroluję sytuację. Aha.
Co przez całą grę nigdy nie zwymiotowałem, tak w tym patchu w ciągu tego tygodnia. Nie, w ciągu ogólnie 7 dni już zwymiotowałem 3 razy, nie?
No dobra.
Fajnie to wygląda. Dobra, a teraz przejdźmy do tej rzeczy, którą chciałem ci pokazać w tym mieście.
No.
Gdzie jest ta rzecz?
Mianowicie.
Przecież prawdopodobnie tu na lewo, z tego co się dobrze orientuję. A i jakże oczywiście tak. Moment, coś mi nie pasuje, field of view mi się zwiększyło.
Moment.
Zmniejszyło.
Uważaj, uciekaj, uciekaj.
O, jeszcze jeden cel. Cwaniaczek.
Dziękuję.
Dobra. Wracając do tematu.
Uwaga.
Chodź. Chodź tutaj, one tu nie wejdą, są za głupie.
Wiem.
Lol, zniknął mi ten. Czekaj, bo mi zniknął Makarow. Gdzie mi go wywało? Tu jest.
Nie wiem.
Dobra. Chodź na to rusztowanie.
No.
Tylko uważaj, żeby nie spaść przez jakiegoś głupiego laga.
Idę, idę. Staram się.
No.
I teraz patrz, co zrobię.
Co?
Odsuń się za siebie, do tyłu.
Aha. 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 Aha.
<clears throat> Ogarniasz, jaki jest stąd zajebisty ten widok?
Aha. Aha.
I ogarnij, jak masz na przykład takiego Mosina albo SKS-a, nie? Albo Winchesteru. Winchester też może być.
Aha.
<laughs> Dobre, co?
Aha.
<laughs> Tam się nie da. Da się!
Jak się nie da? Panie!
Dying Light!
<laughs>
Próbujemy dalej?
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie będę ryzykował.
I ogarnij, gość sobie stoi, wymienia się na przykład na środku i walić do niego, on się sra, bo nie wie skąd.
Ale to jest dobre. Jakie to jest dobre. Ej, dobre to jest, naprawdę.
Ty, patrz, jak stąd widać dach tam, nie?
No. Ale to jest dobra miejscówka. To jest po prostu miejscówka idealna. Teraz wyobraź sobie, że koleś wchodzi do miasta i patrzy się na dach, a tutaj dwóch łazi po dachu. A kominiarze!
<laughs>
<laughs>
Przeczyszczamy. Najlepsze jest to, że możesz sobie stąd zejść i nic sobie nie robiąc.
Mhm.
Ja już zszedłem na rusztowanie.
No dobra.
Łożeś skoczył, ale byś przeleciał przez to rusztowanie, to bym się śmiał.
<laughs> Ja nie. <laughs> Ja bym się nie śmiał. O.
Łożesz, kurwa. Piu, piu, piu.
Stój. Gdzie mnie tu? Dobra.
O, apteka jest tutaj.
Dobra.
Tym którym. Tak, więc na jakimś PvP można tam przejść, na przykład sobie, nie?
No. Puszka, żarcie. Dawać. Dobra.
Jezus, to ty, już myślałem, że jakiś gracz.
To ja, to ja.
Tutaj coś jest? Tak średnio. O, co to było tu? Zapałki!
Czekaj, posterunek.
Magii do MP5 by mi się przydały. Mam dwie trzydziestki tylko.
Mhm.
O, repeater. Ammo do Mosina. Chcesz?
Chcę. Weźmiesz?
No mam.
Dobra. Ja na posterunek będę wchodził, tak?
Ty! Obczajałeś ostatnio mój kanał?
No, a co?
Widziałeś tą akcję w świetlo tutaj?
To znaczy?
A, to ci nie będę spoilerował.
Bo nie wiem, może coś nie pamiętam zwyczajnie.
Czekaj, odcinek nazywa się... O, już mi się film wrzucił, tylko będę musiał go ustawić na... To się nazywało... Bawimy się w cygana.
Widziałem. Widziałem. To widziałem. To ci się ładnie udało, powiem ci. Tak naprawdę ładnie.
Był jakiś magazynek, coś?
No właśnie nie.
Czyli, że zlutowany.
No. Dobra, wychodzę. Trzeba będzie dalej w stronę nowo lecieć. Dobra.
O, a nie, tutaj się już nie da.
No nie. Nie, tu chyba nie.
No. W ogóle dodali nowy... O!
Co? Oho.
Dodali nowe ubranie Hunter.
Rozłóż tu na środku.
Takie jak ja mam, to jest letnie.
Mhm. Mhm. Kolejne gówno będzie mi tu biegać.
No dobra, przepraszam, nie będę.
Dobra, gdzie ty jesteś?
A. Czekaj, jak to byś nie powiedział? A latam sobie po garażach.
<laughs> Leciem dalej. Jezu, jak ja tu dawno nie widziałem samochodu takiego.
Ścięte drzewo.
Widzę. A nie, ono tu zawsze tak leży.
Serio?
Tak. Tutaj tak. Jak ja tu dawno nie widziałem auta.
V3S?
Tak.
No.
A jak ja dawno nie jeździłem w tej grze autem. Swego czasu jak się pojawiły auta, to jak durny. Żeśmy tyle aut tych znaleźli. I jeździli. Teraz? Ja nie wiem nawet, gdzie to się spawni. Jest aż przykre.
Prawdę, Włodar, musimy wsiąść i z miasta do miasta biegać i nagrywać to. I tak przelecić całą mapę.
<laughs> A właśnie, te pamiętniki.
No, tak się postarać, wiesz, przeżyć jak najdłużej.
No.
Gdzieś tam, wiesz, nie wychylać się, jeżeli nie trzeba.
Aż włączę sobie program. Czekaj, mam włączony.
No, jeżeli strzelać...
To czemu mi... O, dobra, jestem.
Jeżeli...
50, 30 klatek, nagrywam. 20, jest okej.
O, IZH-18 Rifle. I puszka żarcia.
A właśnie, ja mam to ammo dla ciebie, nie?
A, no, dobra.
Bo mi miejsce zabiera.
Dziękuję. Uuu. Wezmę.
Payday. Payday i Call of Duty będzie.
No i którą mam nosić?
A nie, ja wolę zieloną.
Tą. Dobra. To co, lecimy, nie?
Czyli jednak Call of Duty.
Da.
Ty teraz cały czas nagrywasz?
No, mam włączone gdzieś tam przez większość czasu. Czekaj, gdzie my mamy lecieć? W sumie to tam, tamtą stronę, tak? Przez te góry.
Mhm, tak. Znaczy, pod tymi górami. Mniej więcej.
Mhm. No, sorry.
W ogóle wiesz, że teraz się na lotnisku w ogóle helikrasza nie respią?
Ja nie wiem, gdzie tu są samochody teraz, nie wiem, gdzie są helikrasze, pojęcia nie mam.
To znaczy się, jest niby punkt respu, ale się nie respią. Nie?
Mhm.
Chyba że nie mam mapy zaktualizowanej. Aż sprawdzę. Ło nie! Jezus Maria.
Ojej, oj, oj, zagapiłeś się.
No bo na komórce włączałem aplikację.
Aha.
Byłoby śmiesznie.
Bardzo.
Nie, mam aktualne.
W sumie to do tej miejscowości tu by można było wejść, widzisz? O tędy, nie wiem, jak ona się nazywa.
Pum, pum, pum. I Turowo.
Tak.
Ty, a my minęliśmy tego. Krasnostaw. Tam jest lotnisko.
Wiem, ale to... Jakoś bym się nie przejmował mocno tym faktem.
Czemu?
Nie. Nie uważam, żebyśmy mieli tam jakieś cuda, rewelacje znaleźć.
To ja. Musiałem przeładować.
Czy co, tutaj też będzie wszystko zlutowane?
Garnek.
Dobra, ja tu idę na...
Przez okno <laughs> mogę go wziąć. A w tych domkach i tak się nic nie respi. Może jakieś tam jedzenie czasem.
Ha.
Czekaj, zobaczę, co jest w ogóle. Co moja postać wyciągnęła? W tym turowie jest w ogóle coś? Nie. Wyżej jest Karmanowka. I tam może być auto.
Sporter, magazynek do 911. Czekaj. Jak ja bym znalazł auto, to bym się posikał ze szczęścia.
Aż tak?
No, już dawno autem tu nie jeździłem. Stawik, można popływać. No to kąpielisko jest.
Nie nazwałbym tego kąpieliskiem. Nie wiadomo, co tu żyje.
A gdzie ty jesteś?
Na lewo. Na brzegu.
Na brzegu?
No na twoje lewo.
No dobra.
A żeś wskoczył? Ej, słuchaj, bo tu takie odpady powrzucali, ja bym nie ryzykował, nie? Nie chcę, żeby...
Ej, jak ja stąd teraz wyjdę?
Schodami.
Schody są nie do wyjścia.
Zbugowane?
Ta.
No ja nie rób, czekaj.
Poważnie.
Ześlizgnąłem się.
No i teraz będziemy... Tam na drugą stronę trzeba płynąć. I'm rapidly cooling off, zaraz będzie. Dead.
Czekaj, jak I rapidly cooling off?
Bo jest zimno, a nam się kąpać zachciało. To nie jest odpowiednia pora roku na kąpiele.
Lato to nie jest odpowiednia.
<laughs>
<laughs> Mam dwa headpacki, jakbyś chciał.
I bez tego sobie poradzę. Dawaj, dawaj, dawaj. O, wylazł, dobra.
<laughs> O, wylazł.
<laughs>
Jej!
Biegnę wyżej.
Biegnę za tobą.
Biegnę. Biegnę, bo chcę. Biegnę, bo życie jest złem. Słyszałeś taką ładną piosenkę? Czekaj, tu wbiegnę, tu jakieś auta widzę.
Słyszałem. Powiem ci tak. Jak będziesz widział gdzieś ambonę, nie?
No.
To sprawdzaj.
A co może być w ambonie?
Hunting backpack, hunting scope, Mosin.
Tu jest piękne, piękne zbiorowisko wszystkiego. Jak znajdziesz dobrą broń,
Ułożysz chuj, SKS, SKS, chcę go.
tu jest więcej SKS-ów i tu jest w ogóle więcej wszystkiego. Tu jest FNX, do którego ja mam chyba magazynki, czy nie mam? Nie, nie mam do FNX-a. Ale jest SKS. Jest takie coś dziwne kieszonki, są CRK, ale ja CRK już mam.
Wywalam headpacki.
Albo miałem CRK. Gdzieś mi zniknęła, zaczyna mnie to denerwować. Miałem CRK i CRK nie mam.
Witamy w DayZ.
Już mam.
Dobra, jest SKS-ik. A jest tu kałach może?
Wiesz co?
Tu masz ten. A nie, to jest damage. Do tego.
Same SKS-y. I części. Do broni. Do akaczy.
No ja mam jeden magazynek, ale...
Wszystko do akaczy. No i SKS-y oczywiście, no bo to standardowo.
O, kolba polimerowa.
O, Blue Press West znalazłem.
A właśnie, te Humvee też warto ten lutować, tak jak widzisz.
No. Bardzo dobrze.
Unpack. A. Load.
Bardzo dobrze, żeśmy się tu wybrali. Dobra, jeszcze muszę do niego magazynek wsadzić. No i ładnie. Tu mam jakieś 5,45, może będzie potrzebne, nie wiem. Nikt tego nie wie. Dobra.
Lecimy. Dalej.
Lecimy. Ja teraz poluję na kałacha. Mam wszystkie dodatki i kasztana pristine.
To czekaj, polecimy w prawo. Karmanowka to Karmanowka, tam mógł być samochód.
No teraz, no.
To w lewo Karmanowka jest.
W lewo?
Tak, prosto jest coś innego. Prosto jest do Roje, Goroje.
A, bo to jest to rozłączenie dopiero.
Nie pamiętam.
Dobroe.
Dobro, nie wiem.
Jaki debil wymyślił cyrylicę?
<laughs>
Szkoda, że kasztana do SKS-a nie można.
No. To mam celownik jakiś. M68 to do M-ki albo do, znaczy do AK.
A właśnie, ty masz tego Mosina, nie?
Mhm.
A chcesz jeszcze MP5?
A MP5.
Na blisko?
A ja mam pistolet i mam raka.
No. Aha.
Jakby co.
Bo bym ci MP5 za cogiem Pristine odstąpił i Rail Handguardem. I dwoma 30 magazynkami. Dwie trzydziestki, o tak.
A ty nie chcesz?
Wiesz co, jak będę miał tego?
A, no to jak znajdziesz, to wtedy się zamienimy dopiero.
Dobra.
Ja wtedy raka wywalę.
Na czwartym zakręcie w prawo.
Dobra.
Chociaż tu są chyba tylko same zakręty w prawo. Co za zadupie? Same zakręty w prawo.
No. <laughs> Innych tu nie ma.
Pierwszy, drugi, trzeci. I tutaj. Tam na tym blaszaku powinien być.
Tak. Wiem.
Znaczy, teoretycznie.
Mhm. Tak nie będzie.
Ty, a to jest chyba nowa ten. A nie, nie jest nowa, bo my wtedy ze świetlo biegliśmy to Jest!
Co jest?
Kuki jest V3S-a!
No nie żartuj.
Jest V3S-a niebieska, co prawda.
O panie. Gdzie był kanister?
W Berezino.
Berezino był kanister.
Ale one się teraz respią z full.
Ho, ho, ho. Ta. Dzień dobry, zapraszam. Dziękuję.
Dzień dobry.